Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, nazwijmy to górnolotnie raport z Mediolanu. Porozmawiamy sobie o tym, co po przerwie na kadrę działo się w Interze oraz w Milanie. Działo się dużo, bo jeden klub wygrał, a drugi klub przegrał. Przy czym przy tym przegrywającym wiadomo, że dzieje się no więcej, bo jest zamieszanie. Inter na razie w tym sezonie radzi sobie świetnie, więc może od Interu zaczniemy. No ograł Udinese dwa do jednego po bramkach Arnautowicza i Frattesiego. Nie bez problemów, bo końcówka była naprawdę, no można powiedzieć, ciężka. Jednak Interowi się udało głównie przez to, jak mocny początek i jak dobre wejście w ten mecz zaliczyli, bo naprawdę w końcówce Sommer uratował im te trzy punkty, naprawdę kapitalny występ, tak jak to było na kanale Amici Sportivi mówione, no otrzymał od kolegów szpaler, wszyscy przybijali mu piątki po meczu, nie dziwię się, naprawdę zasłużone, bo, bo po prostu wybronił ten mecz i dał, dał Interowi te trzy punkty, bo bardzo możliwe, że z którejś z tych akcji, zwłaszcza dwie takie setki wyciągnął, no tutaj z tej akcji mogła, mogła paść bramka decydująca o remisie. Co ważne po tym meczu, no to też Frattesi wystosował takie przeprosiny do kibiców, mówi w tych przeprosinach, żeby mu wybaczyli, że czasem jest na meczu nieobecny, nie może się dobrze skupić do spotkania, przygotować, ale to wszystko kwestie związane z tego, co też również z kanału Amici Sportivi usłyszałem. Wszystko jest związane z jego babcią, z którą jest bardzo mocno związany i która ostatnio przechodzi dość ciężkie chwile. Także no też wytłumaczył się kibicom, żeby wiedzieli, że chodzi o sprawy prywatne, a nie o to, że on nie chce grać dla Interu i robi wszystko, żeby wymusić ten transfer, o którym jest mówione no od stycznia, nawet nie wiem, nie pamię-, nie pamiętam, czy, czy na jesień już nie było, ale no tutaj wszystko przez sprawy osobiste, nic innego. Jeżeli chodzi o to, kto nie wystąpi w kolejnym spotkaniu w sobotę bodajże z Parmą, no to na pewno Barella i Inzaghi. Obaj panowie pauzują za kartki. I tak, tak jak słyszycie, Inzaghi też w tym meczu nie wystąpi, dostał czerwoną kartkę. No, <laughs> czy zasłużona? Pewnie tak, bo wszedł na boisku, na boisko, dyskutował z sędzią i jak najbardziej na tę kartkę zasłużył. Co ważne z perspektywy Interu, no to jest to piąta wygrana z rzędu, teraz dwa mecze, dwa dwumecze tak naprawdę dość ciężkie, bo i z Bayernem, i z Milanem, no ten z Milanem wiadomo, że jest lżejszy, chociaż nie do końca, o tym powiem może przy Milanie, żeby już nie tracić czasu tutaj na, na Milan, skoro skupiamy się na, na Interze. Po tym meczu na pewno też włoska prasa okrzyknęła najlepszym zawodnikiem meczu Sommera, no bez dwóch zdań, kapitalny występ. Najsłabszym natomiast Correa. Nic nie dał w ofensywie. Był najniżej ocenionym zawodnikiem chyba w ogóle na całym boisku w czasie tego meczu. Nie dziwię się, no Correa, Correa nie jest zawodnikiem, który nawet w połowie może zastąpić Lautaro. Lautaro wraca do formy po kontuzji, więc no Prawdopodobnie też z Milanem jeszcze nie zagra, zobaczymy jak będzie później. No Inzaghi w tym meczu zwraca uwagę po tym meczu na rotowanie składem, na zmęczenie, na zmiany, na kontuzje. Nawarstwiają się niesamowicie problemy w Interze, a on i tak daje radę. Pełen podziw za to, bo no, skład Interu być może nie jest w pełni dobrze zbilansowany. Widać różnicę między pierwszym składem a zmiennikami, a jednak i tak dają radę, dowożą te trzy punkty. No kibice Milanu mogą tego na pewno pozazdrościć, bo jest to sytuacja dla Milanu niesamowita, że wchodzi zmiennik i ten mecz może trochę traci na jakości, ale efekt końcowy jest taki sam. Klub dostaje trzy punkty. W Milanie jest to nie do pojęcia nawet przy pierwszym składzie. Jeżeli chodzi o straconą bramkę, no to bramkę zdobył Solet. Kapitalny gol, no tutaj wyjątkowo Sommer był bez szans i Solet też wysuwa się na prowadzenie, jeżeli chodzi o zainteresowanie ze strony Interu, bo Inter będzie bardzo mocno szukał obrońcy. Prawdopodobnie po sezonie pożegna się z De Vrijem, z Acerbim i szukają obrońcy. Pierwszym, chyba takim największym kandydatem w tej chwili jest właśnie Solet. Drugim, z tego co widziałem ostatnie plotki transferowe, Virgil van Dijk. Dobrze słyszycie i nie jest to prima aprilis. Inter chce skusić Van Dijka, który jeszcze nie przedłużył swojej umowy z Liverpoolem. Jeżeli mu się to uda, no to będzie kapitalne wzmocnienie, bo Van Dijk w Premier League sobie radzi, więc czemu miałby sobie we Włoszech nie poradzić, zwłaszcza że te transfery z Włoch do, z Anglii do Włoch, no to zazwyczaj wychodzą na plus dla zawodników przychodzących do Włoch. Może oprócz João Felixa ostatnio. Ale przeważnie to są naprawdę udane transfery, bo Pulisic się odnalazł, bo Tammy Abraham się odnalazł, także no Smalling chyba też, więc no tutaj takie przykłady pierwsze lepsze z brzegu. Pewnie byłoby ich jeszcze więcej, gdyby się dobrze skupić i poszukać pamięci, ale no tak. O co chodzi? Solet i Van Dijk dwoma największymi kandydatami do wzmocnienia defensywy Interu. Co jeszcze? No ten mecz przeciwko Milanowi będzie o tyle trudny dla Interu, że prawdopodobnie wyjdą duetem w napadzie Thuram-Correa. Ciężko cokolwiek powiedzieć, bo Thuram no jest, jest sobą po prostu. Ostatnio ma może małą zniżkę formy, ale to jest nadal Thuram. Natomiast no Correa, kolejny mecz tak naprawdę na kredyt zaufania, czy się spisze, czy nie, bo już ten mecz z Udinese, które jest no za Milanem w tabeli, czy słabsze, broń Boże, mi ich oceniać, bo jednak Milan jest naprawdę tragiczny, ale no naprawdę tutaj mogą być ciężary z tym Correą, co jest na pewno na plus dla Milanu, jednak ze strony, z perspektywy Interu, no ten Correa nie daje tego, czego by oczekiwano od zmiennika, po prostu. Przechodząc do Milanu, no to Milan zagrał spotkanie z Napoli. Spotkanie kluczowe znowu z perspektywy Interu. Czy Napoli straci punkty, czy je zyska? No finalnie zyskało. Wygrali dwa do jednego po bramkach Politano i Lukaku. Milana było stać jedynie na bramkę Jovicia.
Ale tak naprawdę no tragiczny występ całej drużyny, błędy w wyborze składu ze strony Conceição. Ciężko cokolwiek więcej o tym powiedzieć, żeby ich nie obrażać, bo naprawdę Milan, Milan gra tragicznie. Milan jest fatalny. Samo to, że w Neapolu nie przegrywali od siedmiu lat i teraz przegrali, to też dużo mówi o tym, że ten klub jest po prostu w rozpadzie, w rozsypce, panuje tam chaos, degrengolada. No tragiczny, tragiczny występ. Tej drużynie brakuje duszy i to jest problem, z którym zmagał się Fonseca, z którym zmaga się Conceição i kto nie przyjdzie po nim i tak się z tym będzie zmagał. Czy to będzie Allegri, czy Ancelotti, i tak się z tym będzie zmagał, bo, bo w tej drużynie nie będzie dobrze, póki na górze nie będzie dobrze. A zarząd robi naprawdę jakieś chaotyczne ruchy. Samo to, że próbowali w zimowym okienku naprawić pół roku i okienko transferowe letnie, no mówi o tym, jaki tam jest chaos. Ibra tak naprawdę nie wiadomo, po co w tym klubie jest. Dzieją się tam rzeczy naprawdę, naprawdę bardzo złe. Mecz, jeżeli chodzi o samo spotkanie, no to Napoli zaczęło bombowo po prostu. Fenomenalnie weszli w ten mecz. Szybka bramka. No, Milan udowodnił, jak rzadki jest w defensywie. To też włoska prasa pisała, La Gazzetta chyba, że wystarczy całą linię obrony Milanu wyjąć, włożyć czterech losowych kibiców z trybun i to wygląda tak samo. No, Gabbia uciekający od piłki, Pawlowicza to pewnie jeszcze wykręcają z boiska, jak go tam wkręcili przy bramce którejś, tej chyba Lukaku. Milan dopiero ożył po wejściu Leao i to też chciałem zaznaczyć, to co w głowie ma Conceição, mnie to po prostu dziwi, bo chłop jest z nimi, ogląda te treningi i ciągle jest mecz, gdzie widzimy, że albo jest wędka w trzydziestej minucie, albo piłkarze się już rozgrzewają, żeby wejść. Cały czas nie trafia ze składem. Tak samo to sadanie Leao na ławce. Wiadomo, że Leao nie jest w szczytowej formie, ale no to ciągle jest Leao i Milanu nie stać, żeby go posadzić na ławce i żeby kazać oglądać mecz z Napoli z ławki. Bo gdy na to boisko wszedł, to też zauważyli kibice Napoli, no grał wybitnie, ruszył ten Milan, zaczął ciągnąć tę grę i sami to kibice Napoli też pisali, czy w Polsce, czy we Włoszech, że jeżeli Leao grałby od początku, to oni by ten mecz pewnie przegrali. Leao zrobił kapitalną różnicę i tutaj chyba wynika tylko to z uporu Conceição, żeby go sadza na ławce, bo chce pokazać, że on jest szefem i ja mówię, że nie grasz i nie grasz. Po czym tak go wpuszcza. Nie wiem, nie rozumiem. Tam też była taka kuriozalna sytuacja w przerwie, gdzie kamery to wychwyciły, dopiero chyba dzisiaj się pojawiło w internecie czy wczoraj. Po przerwie, kiedy wchodzili na boisko, Kyle Walker mówił do João Felixa: po prostu podawaj, nie bądź jak Messi, tu nikt nie jest Messim. Koledzy z drużyny mają go dość. Milan też zdecydował, że tego Leao, przepraszam, że João Felixa, no nie przedłużą z nim umowy, nie wykupią go z Chelsea. Chelsea też go nie chce.
Taki gorący kartofel w tej chwili, bo w Milanie jeden dobry mecz i nic poza tym. W ogóle nie rozumiem, czemu on gra, a Leao siedzi. No to, to tego chyba, chyba nigdy nie zrozumiem tak naprawdę. Jeżeli chodzi o akcje bramkowe, no to Milan mógł to spotkanie przynajmniej zremisować. Mieli rzut karny, Pulisic postanowił być utylitarnym jak Wokulski, oddał piłkę Jimenezowi, który no, nie wykorzystał karnego. I, I to jest ta sytuacja, która moim zdaniem przeważyła o wyniku spotkania, bo gdyby ten karny padł i doliczając tę bramkę Jovicia, no to byłoby dwa do dwóch, a dwa do dwóch z Napoli. Po pierwsze cenny punkt, po drugie no jednak ucieszyłby się Inter, więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Niestety do tego nie doszło. Z rzeczy jeszcze bardziej nieprzyjemnych dla kibiców Milanu, chodzi o plotki transferowe, mianowicie na celowniku Barcelony znalazł się Reijnders. Barca chce pozbyć się De Jonga i jest mocno zainteresowana Reijndersem. To na razie plotki, więc nie wiadomo, czy do tego transferu w ogóle dojdzie, ale pojawiły się takie, takie informacje. No i w środę Puchar Włoch. Milan, Milan zagra z Interem i tam mówiłem przy Interze, że to nie będzie dla nich łatwy mecz, dlatego, że Puchar Włoch dla Milanu jest no, priorytetem w tej chwili. Przez wygranie Pucharu Włoch mają szansę wejść przez okno do europejskich pucharów, a na niczym bardziej im nie zależy niż na tym, no bo to są pieniądze, a w przypadku braku pucharów, no wyprzedaż i to porządna wyprzedaż, bo słyszałem, że chcą sprzedać Theo Hernandeza, Mike Maignan będzie do wzięcia za pół ceny, tam się chyba nim interesuje na pewno Aston Villa i, i jeszcze jakiś angielski klub, nie wiem czy nie, czy nie City, nie chcę skłamać. Także no tutaj będzie się działo latem, jeżeli Milan tych pucharów nie zdobędzie. Na razie gra jest fatalna, wszystko w tym klubie się sypie, po prostu. Wam z tej strony dziękuję serdecznie za uwagę i słyszymy się. Może jakiś odcinek specjalny zrobię w środę po tym meczu Interu z, z Milanem, no bo jednak jest to główny temat tego podcastu, ale to tak na razie nic nie obiecuję. Najszybciej, najpewniej słyszymy się w niedzielę. Trzymajcie się i do zobaczenia.